Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej. Tym razem piłkarze Wisły Kraków zagrają z Górnikiem w Zabrzu. Jest z nami trener Białej Gwiazdy, pan Artur Skowronek.
Dzień dobry.
I tradycyjnie przechodzimy do pytań nadesłanych przez dziennikarzy. Bartosz Karcz, Gazeta Krakowska. Jak wygląda sytuacja kadrowa przed meczem z Górnikiem? Czy po meczu z Wisłą Płock są jakieś nowe urazy, czy jedynie wypadł ze składu Dawid Niepsuj za kartki?
Nie ma nowych urazów. Tak, wypada Dawid za kartki, to jest prawda.
Czy ktoś z dotychczas kontuzjowanych zawodników będzie do dyspozycji na sobotni mecz? Pytam przede wszystkim o Pawła Brożka, Łukasza Burligę i Vukana Savicevicia.
Paweł Brożek nie będzie do dyspozycji jeszcze teraz, za krótki czas jeszcze po tym zabiegu, ale tak jak sobie mówiliśmy, może już na L K S będzie brany pod uwagę, a resztę kart nie chciałbym odkrywać.
Poprzedni mecz w Zabrzu przegraliście co prawda dwa do czterech, ale do siedemdziesiątej piątej minuty rozgrywaliście naprawdę bardzo dobre spotkanie. Wydawało się nawet, że macie w tym okresie pełną kontrolę nad tym, co dzieje się na boisku. Czy przygotowując taktykę na sobotni mecz, w jakimś stopniu będzie Pan się inspirował tamtym spotkaniem? Oczywiście z założeniem, że tym razem konsekwencji w grze starczy na pełne dziewięćdziesiąt minut.
Zawsze należy inspirować się poprzednimi spotkaniami, tym bardziej, że jest tam ciągłość pracy trenera Brosza, natomiast to jest już trochę inna drużyna, inna grająca też u siebie, jest przede wszystkim bardzo skuteczna u siebie, to już trzydzieści pięć punktów zdobytych u siebie z tych czterdziestu siedmiu, które mają w ogóle na swoim koncie. Inny boczny obrońca, do Janży doszedł Wasil i, i oni bardzo mocno napędzają tą grę, są bardzo wysoko ustawieni, chociażby ostatnia bramka z L K S-em, gdzie do Wasila asystuje właśnie Janża. Pokazuje to, jak Górnik chce grać. Bardzo nabiegany zespół, bardzo dużo biega, bardzo dobre fazy przejściowe, trzymają pozycję defensywnie pomocnicy, asekurują ewentualne przestrzenie. Lubią grać albo dwójką napastników, albo tylko z Angulo z przodu, także trochę to się zmieniło w kontekście ostatniego meczu. Analizowaliśmy ostatnią grę Górnika i, i mamy znowu pomysł na przeciwnika, mając też na uwadze to, jak my chcemy zagrać.
Górnik ma już praktycznie zapewnione utrzymanie w Ekstraklasie, a że w lecie szykuje się w Zabrzu kolejna przebudowa składu, można się spodziewać, że trener Brosz będzie chciał sprawdzić niektórych zawodników, którzy do tej pory grali mniej. Czy fakt, że nie do końca wiadomo, w jakim zestawieniu zagra Górnik, utrudnia panu przygotowanie do tego spotkania?
Myślę, że w Zabrzu nie jest to aż tak mocno rozpatrywane, że nagle będzie brak szacunku na przykład do, do kibiców, którzy tam bardzo mocno ich wspierają i będą chcieli bardzo mocno podtrzymać pasę tych siedmiu ostatnich meczów, które nie, nie przegrali i, i, i tym bardziej w meczu u siebie. Także nie spodziewam się tutaj e, rewolucji. Uważam, że ewentualnie Prochaska może wrócić do środka pola i, i tam będzie bardzo duża siła i powtarzalność tego składu, tak uważam.
Piotr Jawor, Interia. Paweł Mogielnicki z portalu dziewięćdziesiąt minut wyliczył, że Wiśle spadek grozi już tylko w niespełna dziewięciu procentach. Czy zwraca Pan uwagę na takie wyliczenia, czy traktuje Pan tylko to jako ciekawostkę?
No, ciekawostka, teraz się do te, o tym dowiaduję i nie przywiązujemy absolutnie do tego wagi, bo, bo to są liczby, a my musimy robić swoje na boisku, dlatego nieźle zaprezentowaliśmy się w ostatnim spotkaniu. Za nami dobra regeneracja. Jestem przekonany, że w głowach naszych piłkarzy, trenerów jest tylko jedno: zwycięstwo i właśnie przybliżyć się do naszego upragnionego celu w, w tym sezonie, jakim jest utrzymanie, myśląc tylko o sprawach absolutnie piłkarskich.
Im bliżej utrzymania, tym głośniej mówi się, że Wisła na przyszły sezon planuje poważne wzmocnienia. Czy w Pana rozmowach z zarządem na temat transferów rzeczywiście przewijają się nazwiska zawodników, które mogą zrobić wrażenie na kibicach?
Tutaj naprawdę całą energię ja jako trener staram się wyrzucać na naszą drużynę i na to, żeby dobrze przygotować do kolejnego meczu ekipę i skupiać się na punktowaniu. Oczywiście wiemy doskonale, jak bardzo krótki będzie czas między zakończeniem sezonu a wznowieniem następnego. To będzie trzy, maksymalnie cztery tygodnie, dlatego teraz dział scoutingowy i, i cała nasza ekipa e, oczywiście ma już e, nazwiska, nad którymi e, nieraz już usiedliśmy, rozmawialiśmy i są prace. E, ale aż takich daleko idących wniosków bym nie wyciągał, e, że będą to wielkie nazwiska, aczkolwiek Wisła Kraków oczywiście na takie e, zasługuje i na pewno Wisła Kraków chce się wzmocnić w nowym sezonie.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Znowu będzie miał Pan problem z obsadą prawej obrony. Czy więc ponownie zobaczymy wariant z Lukasem Klemensem na tej pozycji? Czy ma Pan też inne warianty, jak na przykład w meczu z Legią, gdy na boisku pojawił się Dawid Szot?
No wiemy, że naszymi nominalnymi, nominalnymi bocznymi obrońcami są Dawid i, i Łukasz. Dawid jest wyłączony, ale niekoniecznie pozostali piłkarze. Dawid nie psuj, myślę. A Dawid Szot zagrał z Legią na, na pomocy i tam bardzo fajnie sobie radził końcówkę meczu na prawej obronie, także też jest naszą opcją w tym meczu.
Jak przebiegała regeneracja po meczu z Wisłą Płock, w którym drużyna nabiegała sto siedemnaście kilometrów? Czy obawia się Pan o dyspozycję, dyspozycję fizyczną zawodników, którzy, jak ujął kolega z Love Kraków, w końcówce oddychali rękawami?
My jesteśmy przygotowani na ten restart. Nie, nie, niedobrze weszliśmy po pandemii od razu, w, nie weszliśmy od razu na wysokie obroty, ale też przeczuwaliśmy, że te dwa, trzy mecze mogą bardzo dużo zrobić naszym piłkarzom, pozytywnego dużo zrobić. I, i tak właśnie się stało. Złapaliśmy z powrotem rytm i taki e, oczywiście meczowy i treningowy i, i, i też regeneracyjny, także ten jeden dzień więcej teraz e, względem meczu z Wisłą Płock e, bardzo dużo nam daje i będziemy gotowi.
W jakim stanie jest Jakub Błaszczykowski, który chyba został mocno poobijany w spotkaniu z Płockiem? Czy będzie gotowy do gry?
Będzie gotowy do gry, zresztą jak i inni piłkarze, bo bardzo dużo serca pozostali włożyli też w ten mecz, żeby go wygrać i poobijani jesteśmy, to jest normalna sprawa, ale wszyscy jesteśmy gotowi na sto procent.
Jakub Mościerz, T V P Kraków. Z dwunastu zwycięstw rywale aż dziesięć odnieśli na swoim boisku. W czym Pana zdaniem tkwi magia stadionu w Zabrzu?
No, na pewno bardzo dobrze zorganizowana jest drużyna Górnika, bardzo dobrze czuje się w kontrataku i e, niezależnie czy to jest u siebie w domu, czy, e, czy na wyjeździe, bardzo dużo im pomagają, e, wiadomo teraz kibice. E, Jest to zespół, który generalnie, nieważne czy u siebie, czy na wyjeździe, najmniej w lidze utrzymuje się przy piłce i to pokazuje też między innymi sposób gry Górnika. Jeżeli damy im przestrzeń, to będą problemy, ale zrobimy wszystko, żeby tą przestrzeń kontrolować.
To już wszystkie pytania. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.